Trzy. Witam was ponownie w Falloutie siedemdziesiąt dwa. So, ostatnio skończyliśmy w takiej chmurze dymu. To jest dosyć ładna pogoda. Wykorzystajmy to, robiąc cokolwiek. Dobra. Yy, mamy znaleźć nadzorczynię, porozmawiać z burmistrzem i znaleźć miejsce na obozowisko. Spróbujmy coś z tego dzisiaj zrobić. Mm. So. Okej. To mam rozumieć, że są obozowiska graczy. A tu jest nadzorczyni. Tam? Tam. Dobra. To lećmy może po nadzorczyni. To jakoś nie grałem dużo. W ogóle nie grałem w sumie od ostatniego nagrania. I mam nadzieję, że teraz będzie ogarnięte. Dźwiękiem. Jedynką się wciągało broń. To chciałbym. A, dobra. To lećmy tam. Mm. Kur, snajper się znalazł. Się znalazł jebany snajper. pięciu metrów. Nie ma to tak dopiero zacząć odcinek, a już zabić cztery zwierzęta. Czterech przeciwników. To czego by nie. Dead, dead. Dobra. I chyba po znalezieniu nadzorczyni staramy się w końcu rozłożyć swój obóz jakiś. Ciekawe, czy można na tych budowlach rozkładać, jak tak, to bym mógł rozłożyć. Wygląda na miejsce proste na obóz. Tutaj jest zaczęte, zbudowane nawet. Może by to mogło nawet wyjść. Okay. Nieważne, to światło dziwnie się ułoży. Pierwszy glitch Fallout siedemdziesiąt sześć, jego odpalenie. Dobrze to idzie. Chciałem, że będzie gorzej. Mam rozumieć, że gdzieś tutaj ma być. No, gość. Jado. Flashbacki z Far Cry'a pięć. Zajebiste to. Chyba jeszcze przejdę jeszcze raz. Ale coś tu jest.
A może to na tylko fotel. Gry nie podgłośniłem. Stop. Profesjonalny YouTube. Tworzenie. Dźwięku zapomniałem włączyć, wiadomo.
Be a person, but it had these green, glowing lesions and its voice.
Właśnie mi coś nie pasowało.
Angry.
To cicho było.
We call it the Great War now. It's not been long, and things have been rough.
Ciekawe, każdy, który tu był, miał
Welcome to Survivor Stories.
własnoręcznie robiony pistolet. Rozumiem, że to Ameryka, ale że aż tak.
I'm Dasa Van Armeen, a responder. I've been working with the responders for a couple of years now. I'm from Charleston originally, so it was easy to join up.
Terminal.
What wasn't easy was the work.
Gościu. Kończymy się potrzebujesz pomocy.
Rebuilding Appalachia from the rubble while survivors flocked to us regularly from all over.
Skorzystaj ze wsparcia ochotniczego robota. Uzyskanie dostępu do bazy danych. Odmowa dostępu.
So many have come and gone.
A, ten biuletyn.
Their stories untold, their names lost to time.
O Jezus Maria. Dobra, nie chce mi się wszystkiego czytać. Dajmy ostatni.
I thought we should preserve this history somehow. I've decided to ask people to record their thoughts, their stories, anything they want to preserve forever.
Wykonanego przez robota. Zdaje się, że do tej pory ratownicy powinni skontaktować z tym przyczółkiem.
I'll call this series the Survivor Stories.
Ulen jest teraz ochotnikiem ratowników i znalazł trochę zasobów dzięki informacjom z bazy danych.
I'll start with me. I was an anthropology P H D student at Vault-Tec University, final year.
Trafił też na wzmiankę o tym, gdzie obecnie znajdują się ratownicy. Zamierzamy ich odszukać.
I was printing my thesis when I heard the sirens. I thought for sure my father, a Vault-Tec employee, could take us all with him, but only two reservations came through.
Było tu jakiś dialog. Dialog? Wypowiedź, to ja pomijam.
I refused to go. My little brother, he went to the vault.
Chciałem się zalogować?
They could not persuade me, though they tried.
Nie ma.
In the end, I pushed them inside it, and that was it.
To no to exploring, nie?
After that, I, I went back home to Charleston and, well, survived.
No zostało. Terminal kuchenny. W kuchni komputery.
Eventually, the responders formed, and I, I signed up right away.
No tego to jeszcze nie widziałem. Okej.
So hard. The flood.
Może coś znajdziemy dzięki temu terminalowi.
Devastating. Relocating to Morgantown Airport and now Flatwoods has been...
Szczegóły?
I, I remain optimistic. Been with them now for, uh, oh, I guess two years.
Okej, jakieś steki. Będzie trzeba to sprawdzić. Diagnostykę może.
We have big plans.
Ale no to chyba.
We can...
No tak zwrócić uwagę na siebie, nie? O, w końcu. Ja za Dying Light zbierałem tych skrzyniach, to naprawdę.
In the meantime, I will continue to record stories of survivors when I can.
Mm, no Indiana Jones to nie, żeby zadziałało.
We are
Gdyby przeżył, to by była w sumie beka.
Dobra. Jak, jaki ta osoba miała zamysł? Nie wziąłem odtwarzać, zaraz odtworzymy. Chyba że zapomnę. Jedziemy. Witamy ocalałych. Witamy ocalałych. Pracowaliśmy ten program, aby szkolić ocalałych na szkolnych ochotników ratowników. Twoim zadaniem jest niesienie pomocy innym, a naszym zadaniem jest pomaganie wszystkim. Tobie też. Dawaj. Kolejne wyzwanie ukończone. Tej ochotniku. Noszenie szkolenia sprzęt zewnętrzny zakończony. Zgłoś się do pracowniczki Keszy Meg Magdorm, aby otrzymać dalsze polecenie. Polecenie? Polecenia. Język trochę plączy. Jak zwykle w sumie. A rozumiem, że tak mogę sobie wyfarmić. Ja dostałem siekierkę. Zarąbiście. Jest tu lepsze maczety? Że osiemnaście, osiemnaście. Chyba nie. Halo, moje jedzenie. Jak zwykle oszukany. Hmm. Znajdź jeszcze mag... Mhm. Musimy poszukać miejsc pobycia w systemie. Poszukajmy. Tak tutaj pewnie nie znajdziemy. Przynajmniej ja nie znajdę. Katalog osób. O. Pracowniczka, badaczka. Drogie nauczanie. Meldunek piętnasty, dwudziesty piąty dziesiąty. Pobyt okolice rzeki w Flatwoods. Mieszkanie Church Road trzy. Monitoruje potrzeby bezpieczeństwa wody w sprawdza parametry hydrologiczne. Spoko. Bliskiej rzece mamy jakiś plot? Jest tu w ogóle jakaś rzeka? <clears throat> Nie widziałem. Aha, no. Raczej to zostało z rzeki.
Automated warning to all responders. Mister Farmhands are out of control. Evacuate civilians and take down those supervisors. Once they're dealt with, you'll have to reboot the server. Again.
Mhm, no oczywiście martwa.
Dasa has asked us all to document our stories for Posterity, you know. It seems like a fine idea. So, hi, I am Kesha McDermott.
Okej, się. O, mi się już je... Już się zaczyna.
When the bombs fell, I was in Watoga, coordinating a statewide science fair for that year's high school kids.
Troszkę. Likwiduj. Dobra. Jedziemy.
The theme was the future of energy. After the bombs, everything was pretty chaotic.
Żebym nie umarł znowu, bo to będzie już przypał.
Scavenging for food, fighting off rabid survivors. Oh, it was just a bad time all around.
To leczyło medek? Nie pamiętam. Nie, wezmę cokolwiek, mi już dają. Chyba nie. Chyba jestem otoczony.
Citizens, you may now resume your normal.
Och, jest. Druga śmierć. Przez się w środek walki. Spoko. Nie no, zarąbiście mi kurwa idzie, jak zwykle. Dobra, to teraz muszę bardziej taktycznie do tego podejść, nie na Rambo. Czego będę, czego będę po sześć walił? Na to skończy.
Escape is making things worse for
Tak, to będzie toporna walka, ale tam. Granatów nie mamy, aby się teraz przydały. Dobra. Amunicja mi się kończy. No nie, jak znaczy to będę musiał do niego podejść, to umrę przecież. Chyba już muszę. Nie wyłączymy już. Tak, maczeta O P. To na solóweczkę. Dobra, już widzę, gdzie trzeba chociaż celować. Coś mi...
kill, kill, kill.
Dobra, i... To powinien paść.
Commencing attack on hostile target.
Ten snajper tam na górze. Nie zauważyłem go. Oj, bez ammo jestem. Cudownie. Dobra. Przecież powinienem mieć tu ten pistolet. O, tu już mam coś am. Wymienietnik taki jasny. Dobra, ja bym zrobił taktyczne wycofanko się. Chyba tu są przeciwników, ale tam. Pewno to. My się wyleczmy do maksa. Okej. Jest quality. Chyba wolę tu wejść. Zabrać to moje. Można jakoś szybciej to zbierać? Dobra. Tak, oni są toksyczni. Jak gracze Lola. Ich się nie tykamy. No jak on mi tu wejdzie, to jestem chyba martwy. Dobra, jest daleko wyjście. Tu? No tak, po dwa go będę ciepał. Jeszcze tu ich więcej idzie. Ja w ogóle z nimi walczę. No bo muszę ich nadzor rozściepać. A przepraszam bardzo, ja tu nie miałem czasem... Ja karabin zbierałem ostatnio. I co, już go nie mam? To fajnie. Dobra. Do tego questa chyba... To nawet nie jest quest. To jest wydarzenie. Ja to robię tym idiotą. Nie robi. Chciałem, że to jest quest <laughs> główny. Chciałem wywalić. Siema.
Potential composting target. Scanning for fertilizer. Scanning for fertilizer. Reducing to fertilizer.
Roboty rolne są uzbrojone w lasery. Kto to wymyślił?
Coś to jest. Tam się Moment. Otwieram. Nie wiem, czy teraz najbardziej nie opłaca smaczny bić. Jesteśmy tutaj. To tak będę robił. <clears throat> To to... No cię, ziomuś. No co was tyle? No co? Wam się coś pomyliło, chłopaki. To nogę mam skręconą. Oho, chyba se umrę. Znowu. Mm. Chłopaki, ogarnijcie się. Okej, to nie byłem ja. No co was tyle? Naprawdę coś się pomyliło. Dobra, chyba jest chwila spokoju. Wszystko przeładuję. O, amunicji już nie mam. Fajnie, ale chyba wszystkich wybiliśmy. Chociaż tyle. Dzień dobry, jest ktoś? A tu? Tak, jest zmalowany. Chyba naprawdę wbiłem wszystkie te boty. O, damska, to wchodzę z buta. Siema. Ta, czego by nie? Ten tych grzyby zawsze na propsie. Tym razem otworzymy to od razu.
Overseers, let's call these personal journals.
O, czwarty poziom mamy. Zarąbiście.
Not an official log, just something for me. The Agricultural Center, one of my first posts with Vault-Tec.
No, wszystkich wybili.
I was so excited because I used to come to this same farm when I was a kid. <sighs> I remember one year at the Autumn Festival, me running through the corn maze, going every which way, Mom and Dad yelling after me to slow down. Wasn't gonna happen. I guess I was always hitting life fast. Couldn't just be a Pioneer Scout. I had to make troop leader. Couldn't just be a good student. I had to have straight A's. God, I miss those early days.
Mamy czas.
Being a kid. The three of us, our simple life, our simple house.
Nie no, dobra, nie mamy.
I wonder if it's still standing.
Więc dobra. Latka. Mak, potrzebuję cię. Koło farmy Lili kręci, kręcili się paleni. Wszyscy stamtąd siedzą teraz u nas. Ale przecież jesteśmy tu tylko my i dzieci. Nasi mężczyźni są Morgantown. Tylko nie dają znaku życia. Już tak długo cię nie ma. Grzebiesz przy tych pieprzonych botach. Wracaj, kocham cię. Margay. Czy to ten penis stworzył te boty, które się biły? To by było ciekawe. O, wiem. Hmm. Wiadomo, że wiem, komu zawdzięczać wszystko. A co to jest? Usuń ludzi oczywiście. Okej, czyli dałoby się wyłączyć te boty. Włączyłem latarkę. Tak, to latarka się przyda. Okej, F możemy to włączyć, spoko. Czy latarka coś żre? Chyba nie. Nie wiem, to biorę, ale biorę. Może się przydać. Hmm, tak, możemy spróbować. No. Skąd oni tu? Paki. Nie dość za boty to jeszcze wy. Strony. Jezu. No możesz ze mnie wyjść, Światło sześćset. Zamykamy to.
O, dobra. Było warto? Może było warto. Mhm. Dlaczego by nie? W sumie. Dobra, coś? Co to nas leczyło? Steampack. Dawaj mnie to. Na pewno nam przyda. Toksyczna woda, pij. No, to jest na pewno dobry pomysł. To się może przydać. Tak. To na pewno się przyda. No, spoko. Myślałem, że nic nie znajdziemy, a no coś się znalazło. Dobra, jeszcze chodźmy na górę. Jak idziemy, to tak staram się, żeby teraz te odcinki trwały po dwadzieścia trzydzieści minut, a nie po pięćdziesiąt jak tamten poprzedni. Chyba tę eksplorację podzielimy na dwie części, się wydaje. Ogólnie tego questa. No. Ja nie ogarniam kupowania terminali. Dobra, mamy szukać na pewno wyrazu. I to chyba zrobimy już w następnym odcinku, czyli postaram się rzucić dwa odcinki na raz. To do zobaczenia za chwilę, I guess. Elo.